Dzień dobry, kochani. Witam ogromnie serdecznie. Dzisiaj odpowiedz, Grace, odpowiedz na nasze pytania. Będziemy mówić o temacie, który jest bardzo bliski i drogi memu sercu. A mianowicie, jak już z tytułu tego wideo widzicie, uczeń też jest człowiekiem. A więc na temat nauczycieli i uczniów. Ja sama, dla tych, którzy nie wiedzą o tym, z wykształcenia jestem polonistką. Więc kiedykolwiek pojawia się jakiś error, akcent i nie powiem idealnie po polsku, to przebaczcie mi, <laughs> ponieważ 23 lata na stałe w Stanach Zjednoczonych zrobiły swoje. Niemniej jednak lata nauki i praktyki w tym zawodzie i przygotowania do tego zawodu, studiowania psychologii, socjologii, filozofii, biomedycznego przygotowania i tak dalej, i tak dalej, za długo wymieniać. Ale zrobiły swoje. Niemniej jednak powiem Wam, że to, jakim ja nauczycielem byłam, a to już musielibyście porozmawiać z moimi uczniami, co oni sądzą na ten temat. Powiem Wam, że ukształtowało tę moją postawę bycie uczniem, bycie uczennicą. Każdy dorosły był kiedyś dzieckiem i każdy nauczyciel był kiedyś uczniem. I ja miałam świetnych nauczycieli, szczególnie trzeba powiedzieć polonistki. Bardzo surowe, bardzo wymagające, ale jednocześnie były mi najbliższe memu sercu, ponieważ ja zawsze byłam polonistką od urodzenia. Pomagałam nawet sprawdzać zeszyty. Chyba to była druga czy trzecia klasa szkoły podstawowej. Prawdziwej nauczycielce, więc ja uwielbiałam to. Ja usadzałam sobie miśki i lalki na kanapie, na wersalce, pamiętam, w naszym dużym pokoju u mamusi w domu, u tatusia. I Brałam kij do ręki, no bo tak wyobrażałam sobie nauczyciela, to było moje doświadczenie i uczyłam. I uczyłam. I uczyłam te dzieci. Nigdy nie biłam żadnego dziecka, ale dla postrachu, żeby się mnie te lalki bały. Nawet w pewnym momencie miałam prawdziwy dziennik. Jak ja to załatwiłam, nie mam pojęcia. Poprosiłam jakiś stary, stary dziennik, który już miał iść na przemiał. W każdym bądź razie wspominam te czasy cudownie. I uwielbiałam się uczyć, ale i dzisiaj uwielbiam się uczyć. Także to się nie zmieniło. Jak patrzycie na dzieci, to jest to naprawdę dobre odbicie tego, kim one będą w przyszłości. Bo to już widać, czy lubi się uczyć, czy nie. Czy jest pracowity i obowiązkowy, czy może leniwy. Najchętniej by się tylko bawił, a nie uczył. Więc te wszystkie cechy odzwierciedlają się potem w życiu, co jest ciekawe. Chociaż chciałabym wiedzieć od swoich własnych uczniów, jak się ich losy potoczyły i co u nich słychać. Kochani, jeżeli będziecie oglądać ten filmik, gorąco zapraszam, żeby kilka słów napisać, co tam u was ciekawego. Ponieważ człowiek się przywiązuje do swoich uczniów i do swoich wychowanków. Ale ponieważ sama pamiętam, że dostałam po ręce jakąś, jeszcze były piórniki drewniane, czy tam jakąś linią, za to tylko, że dzieciaki się ganiały, ja byłam jednym z nich po korytarzu, kiedy już było późno, może czwarta, piąta wieczorem i ciemno, bo to była zima i nikogo prawie innego w szkole nie było, może jedna, dwie klasy. W związku z tym, jak to dzieciaki, człowiek tam szalał po tych korytarzach, bo naprawdę nie było nic lepszego do roboty. I moje przekonanie zawsze było i do dzisiaj jest, że nic na siłę. Nic na siłę się nigdy nie da zrobić. A więc jeżeli jesteś nauczycielem, twoim obowiązkiem jest nie tylko przekazać wiedzę, ale także pokazać swoją osobowością, kim chcesz, żeby te dzieci były w przyszłości. Czyli być bardzo dobrym przykładem.
Dzieci się nie tylko uczy, bo pewnych rzeczy one się mogą same nauczyć. Okay? A dzieci się uczy myśleć, to będzie oddzielny filmik na ten temat, i się wychowuje. Ale wychowanie najlepsze jest na podstawie własnego przykładu. Więc na przykład jeżeli ktoś pali papierosy, może pije alkohol, może nawet nadużywa tego alkoholu, ale dzieciom wbija jako wychowawca do głowy, że palenie i picie jest szkodliwe, no to wiecie, to jest śmieszne. I owszem, tak jak rodzic nad małym dzieckiem ma przewagę i może zrobić z tym dzieckiem prawie co chce, jak się okazuje na całym świecie, niestety, tak samo jest z nauczycielem. Nauczyciel ma władzę nad uczniem, no bo jest władzą, jest przełożonym. Okay? Tak jak boss nad swoim pracownikiem. Niemniej jednak to jest bardzo słabe wytłumaczenie, dlaczego ma robić jedno, a mówić drugie, a postępować jeszcze inaczej, myśleć inaczej. Wszystko musi się zgadzać, ponieważ uczeń jest super obserwatorem. On widzi i rozumie o wiele więcej, niż się nauczycielowi wydaje. To samo dotyczy rodziców. No i tu właśnie wejdziemy na temat rodziców. Kochani rodzice, waszym obowiązkiem, to są wasze dzieci i waszym obowiązkiem jest je wychować dobrze. Nigdy nie obmawiajcie nauczyciela do dziecka. Okay? Zanim obstaniecie za swoją pociechą, udajcie się najpierw do nauczyciela, do szkoły, żeby porozmawiać, przedyskutować, co jest nie tak. Nauczyciel z kolei, jeżeli widzi, że dziecko ucieka, to jest to, co ja robiłam, jeżeli dziecko uciekało z lekcji, to był mój wychowanek, czasami nawet nie był. Prosiłam wtedy panią pedagog i we dwie szłyśmy odwiedzić tę rodzinę tego dziecka. I człowiek się dowiedział o wiele więcej, niż się wydawało. I wtedy ma się zupełnie inny pogląd na wszystko. Dlatego, że w każdym jednym zachowaniu jest jakaś przyczyna. Jest ukryta przyczyna, dlaczego ten uczeń, dlaczego ten młody człowiek zachowuje się tak, a nie inaczej.
Wierzcie mi, jest przyczyna. Jako doświadczony nauczyciel. I po tylu latach w życiu już wiem, że to jest prawda. Więc szkoła, nawet dyrekcja, pedagog, nauczyciel, rodzic powinni być w ogromnie ścisłej współpracy. Ja sobie nie wyobrażam inaczej. Jeżeli wszyscy są sterem, żeglarzem i okrętem, nigdy nic z tego dobrego nie będzie. Ponieważ lewa ręka nie wie, co robi prawa, a już co nogi robią, to już o tym zapomnie, czy głowa. Do tego dochodzi głowa, a mianowicie ministerstwo. Wszyscy ci, którzy układają program nauczania, którzy no kiedyś to byli kuratorzy, nad tym czuwają, to nadzorują. Wszyscy powinni być w ścisłym kontakcie. A więc wiemy, że na przykład w klasie jest za dużo dzieci. Chyba że jest to szkoła prywatna, tak jak ja uczyłam krótko w prywatnej szkole, czy tu w Stanach, i jest tylko 10 dzieci, to jest cudowna sprawa. To się naprawdę świetnie pracuje, można przy herbatce czy kawie. Ej, tak powinna wyglądać szkoła. Niemniej jednak, kiedy jest 20, 30 dzieci, jest trochę inaczej. Ponieważ dziecko dziecku nie jest równe. Jeden jest prawie geniuszem, a drugi no, naprawdę jest niezdolny. I jest jak jest. I teraz trzeba podejść do każdego ucznia bardzo indywidualnie. Trzeba mieć na to czas, ale także, i czas mówię, nie zajmować się, tak jak słyszę od znajomych, papierkową pracą. Ta jest dla sekretarek, nie dla nauczyciela. Nauczyciel powinien zajmować się uczniem, dyskutować z nim, a przeprowadzać szeroką dyskusję i uczyć i wychowywać. To jest jego zadanie. Nie pisać w papierkach, jakieś tam konspekty i tak dalej. No chyba że jest na umowie wstępnej i dyrekcja ma zadecydować, czy ten nauczyciel nadaje się, żeby go zatrudnić na stałe, czy nie. To wtedy jeszcze mogę to zrozumieć, ale nie kiedy naprawdę przygotowuje tego młodego człowieka do życia. Stracony czas. Następnie program powinien być tak przez ministerstwo ułożony, żeby nauczyciel zawsze miał wybór.
Czego ma uczyć i czym się posługiwać w stosunku do tego najzdolniejszego, najwybitniejszego ucznia, choćby był tylko jeden w klasie. Czego do tych średniaków i czego do tych naprawdę najmniej zdolnych. Więc ja jako polonistka od razu powiem, że za moich czasów, kiedy to ja uczyłam, ja miałam wybór. Czy ja wybieram tę nowelę, czy tamto. I znając swoją klasę, znając poziom swoich uczniów, ja dopasowywałam w ten sposób. I to była cudowna sprawa. Dawało to nauczycielowi, jak mnie wtedy, możliwość dokonania wyboru. Jeżeli nie daj, Panie Boże, jest taki układ, że ta lektura jest zupełnie oderwana od rzeczywistości, nie będąca w tej rzeczywistości, jeżeli nauczyciel ma bardzo mały wybór, czego nie wiem, dlatego tu nikomu niczego nie zarzucam, bo naprawdę tej sprawy akurat nie znam, więc nie osądzam, tylko chcę rzucić światło na to, że nauczyciel wie najlepiej, bo on zna swoich uczniów. Teraz, już jak skoro weszłam na ten temat, kochani, nauczyciel tak jak człowiek w mundurze, czy to policjant, czy wojskowy, czy strażak. I lekarz, i ksiądz powinni być z powołania. Nie może być takiej sytuacji, no przynajmniej nie może, no na pewno są, ale to jest bardzo niezdrowa sytuacja, kiedy ktoś jest nauczycielem, bo na psychologię mu się nie udało dostać, bo lekarzem chciałby być, ale to za długo trzeba się uczyć i czekać na rezultaty, więc został nauczycielem. No nonsens, kochani, nonsens. Nic z tego dobrego nie będzie. Ni dla ucznia, ni dla rodzica, ni dla szkolnictwa, ni dla was, ni dla przyszłego społeczeństwa. Dlaczego? Jest tutaj sprawa spirytualistyczna, to jest akurat moja działka w tej chwili. Jeżeli my nie czujemy powołania i nie czujemy się totalnie podekscytowani tym, co robimy, i mało tego, że mamy super wiedzę, ale uwielbiamy pracować z młodymi ludźmi.
My naprawdę kochamy młodych ludzi. To jest to, co ja miałam w sobie. Ja uwielbiałam pracować z uczniami. Ja i dzisiaj, jeśli mam jakiś wykład, gdziekolwiek coś mi się zdarza mówić do większej ilości osób, ja zawsze zwrócę się do młodych ludzi. Mnie jest najłatwiej z nimi się porozumieć. Więc jeżeli nie ma się tego w sobie, uczniowie natychmiast to wyczują. Każdy uczeń wyczuje nauczyciela na pierwszej lekcji, ten nauczyciel się pojawi. I już wie, lubię go, czy nie mogę ścierpieć. Jeżeli jest ta druga sytuacja, to będzie bardzo ciężka praca dla obu stron. Może to trzeba sobie przewinąć i powtórzyć. To jest chyba najważniejsze, co do tej pory powiedziałam. Jeżeli nie lubi się pracować z młodzieżą, to żebyście, kochani, nie wiem jaką wiedzę posiadali, nie wiem jakie umiejętności, nic z tego nie będzie, ponieważ wypuszczacie energię, która powróci do was. Więc jeżeli jesteście podekscytowani tymi młodymi ludźmi, bo kochacie młodych ludzi i chcecie jak najlepiej przygotować ich do pracy, wróci tym samym. Będą uwielbiali przychodzić na wasze lekcje, będą się uczyli, nawet żeby to ich nie interesowało, bo kto tak naprawdę lubi uczyć się, jak odmieniać przez przypadki, ortografii i tak dalej, okay? Niemniej jednak z szacunku do ciebie, polonisto, będą robić co tylko w ich mocy, żeby was nie zawieść. I teraz jest następna sprawa, sprawa zaufania. Otóż są dwie różne szkoły, jeśli chodzi o zaufanie. Pierwsza to jest, ok, musisz pokazać, że mogę ci ufać, a druga to jest to, co ja stosuję. W miłości i związkach najpierw musisz mi udowodnić, że mogę ci ufać. Okay? Czyli musisz zdobyć moje zaufanie. Jeśli chodzi o pracę z uczniami, ufam wam kompletnie. Macie 100%. I teraz, kiedy, i uczniowie muszą o tym wiedzieć, kiedy to zaufanie będzie Zawiedziony ujmuje wam punkty. Ja nigdy nie zrobiłam chyba tego bardzo ostentacyjnie, ale zawsze w ten sposób myślałam. Kiedy ja spotkałam swoją klasę, ja jak najlepsze dawałam energię z siebie. Absolutnie kocham młodych ludzi, cieszyłam się, że z nimi pracuję. I teraz co do mnie wracało? Ja akurat muszę powiedzieć, że dziękuję wszystkim swoim uczniom. Kochani, byliście cudowni. Nieważne, kto mnie ogląda. A możecie to powtórzyć innym. Ja uwielbiałam swoje klasy i swoich uczniów. Wspominam zawsze z największym sentymentem. I kochani, to jest to, co musi istnieć. Miłość do tego, co się robi. Współpraca z rodzicami ścisła. I jeśli chodzi o ministerstwo, o wasze władze, nie bądźcie owcami. Ja wiem, że wchodzimy 19 lutego w rok owcy według astrologii chińskiej. Nie bądźcie owcami. Zrobić to dyplomatycznie, miło, z uśmiechem i charyzmatycznie. Niemniej jednak zjednoczyć się i mówić głośno, co wam dolega, co wam nie odpowiada. Nie dlatego, żeby ze złością gdzieś na kogoś się rzucić, tylko dlatego, że musi być ścisłe porozumienie i współpraca między nauczycielem, uczniem, rodzicem i władzami, które decydują o tym wszystkim, tymi odgórnymi władzami. Po sam czubek. Okay? Jak ten uczeń ma wyglądać, jak ma się zachowywać, czy tę komórkę ma mieć ze sobą, czy nie, w klasie, czy ją może odebrać, czy nie. Co ma być programem. Okay? To wszystko powinno być razem. Powinno być zjednoczenie. To nie może być, że każdy sobie gdzieś rozrzucony jak małe wysepki na oceanie. Okay? Musi być współpraca. Także myślę, że pokryłam chyba wszystkie tematy. Kochani, życzę Wam wszystkiego najlepszego, wszystkim, którzy oglądacie. A mówię w ogóle o tym, ponieważ dużo było pytań na ten temat, ale także młodzież od samego początku, od najmłodszego wieku. To jest nasza przyszłość. To są ludzie, którzy będą rządzić, którzy będą decydować. Od tego zależy los narodu, los społeczeństwa. Więc ja myślę, że rola nauczyciela jest ogromna. Jeden z najtrudniejszych zawodów. I niestety nie można odłączyć tego jako jednej osoby, tylko musimy współpracować jako jednostka.
Buziaczki, wirtualne uściski. Kocham Was wszystkich i do następnego razu.